Witam na moim kanale i dzisiaj kolejne złomowe szaleństwo. Zakupy za 42 zł. I tak, co się udało trafić? Dwa zasilacze. Ich będę zbierał znowu więcej i będziemy rozbierać. Trzy radia samochodowe. Karty dwie graficzne Asus i tu mamy kartę graficzną GTX 650. Kiedyś miałem taką dwugigówkę, ale to już było kupę czasu temu. Raczej już niesprawna, bo chyba ktoś rozbił obudowę. W sumie mam stary komputer testowy, można by było ją przetestować. Taką dwugigowa, zawsze fajna. Tu mamy kolejną jakąś kartę rozszerzeń na monitor. Ona pójdzie już raczej na złom. Znaczy nie na złom, tylko na elektronikę. Rozkręcić radiatorek. I tak, jedna płyta główna. Procesor jest, od razu go wyciąg. Fajne zapięcie. Jest Intel. Oczywiście Intel ma te procesory bez nóżek, no ale leci do pudełka z procesorami. Tak, pół ramu. Drugie pół pewnie się gdzieś zawieruszyło. Taka kość ramu, no połowa. Dobra, co my tu dalej mamy? I tak, może te płytki teraz. Śrubki zostały. Dobra, mniejsza o to. Taka ładna płytka zielona. Bateria na podtrzymanie. Płytka zielona. To będę wyciągał, bo to zbieram. Ładne gniazda pozłacane. Kolejna płytka zielona. 11 zł za kilo. To nie wiem, co to jest. Możecie pisać, czy coś w tym jest. Warto takie coś dubać, czy nie. Na bok. I tak. Płytka z zasilacza jakiegoś.
Oczywiście może ją by sobie zostawił. Bo widzę, że w ładnym stanie nawet. Dobra, ją może na razie zostawimy. Najwyżej pójdzie na Allegro, no bo ciężka. I tak, jakiś przełącznik. Fajny przełącznik, taki duży. Zostawimy sobie. I tak, tu taka puszeczka, jakieś pokrętełko. W środku płytki. Za wiele chyba tam nie ma. No, i tak. Tu jest dosyć ciężkie. Jest jakiś, nie wiem dokładnie co to jest. Możecie pisać, co w tym będzie w tym miedź w całości, bo może by to rozbił. Spróbujemy to może rozbić na osobnym odcinku. Co w takim czymś się w środku znajduje. Ja nawet nie wiem, co to jest. Czy to jakiś silnik, czy coś. Czy to jakieś pokrętło? Prędzej jakieś pokrętło. No bo się kręci naokoło. Zakres ma dotąd. No i dotąd. Dobra, to na bok. I tak, kolejne cosik. To pójdzie też na Allegro. Kolejna płyteczka. Chyba z tej samej maszyny, bo też zasilacz jest podobny na podobnej płytce. Mniejsza z tym. I tak, co my tu jeszcze mamy? Też jest jakiś chyba pokrętło. Plastik trzeba było odrzucić. No pewnie jakieś styki tu będą srebrne. Może to wysyp. I tak. Będzie na odzysk srebra. Dosyć duże. Także na bok. Kolejny. Powinny być tu ładne, grube, grube groszki srebrne. W tym za wiele nie ma. Raczej nic, ino bezpiecznik. Ale jak już brałem, to brałem, no bo z kablami nie ma jak za bardzo na złomie obciąć. Tu też powinno być coś srebra. Też kable, kable, kable. To akurat wyrwałem z maszyny. Razem z tymi wszystkimi. Dobra, wrzuć to z powrotem do wiaderka. I tak, zasilacz od laptopa.
Tak, od laptopa. Akurat mam laptopy, może by to spróbował podłączyć, czy ruszy na tym jakiś laptop stary. Dobra, wrzuć to do wiaderka i przejdziemy dalej. Tak. Dwa zasilacze komputerowe, oczywiście z kablami. 2 złote na złomie za kilo, ale po rozbiórce jest już więcej. To na bok. Mamy takie fajnego, nie wiem, czy to frez, czy coś, ale dziurę by zrobił tym. Widzę, że jeszcze nie jest tępe. Chyba że to poubijane jest. Nie wiem. W każdym bądź razie może się kiedyś go przetestuje. I tak, jedno radyjko Panasonic na rozbiórkę. To jest jakieś stare radio. Jeszcze na płyty. Szkoda, że nie na kasety. Choć w sumie na kasety gorsze, bo mniej towaru. Dobra. Ale dosyć ciężkie. I tak, dwa napędy. Jeszcze się jakieś SATA ostało. Szkoda, bo te nowe. Ale napęd to napęd. Tak, trzecie radyjko. Blaupunkt. Też dosyć ciężkie. Nie wiem, po co te ramki w ogóle brałem. Jak to i na złom. Dobra, zostaw. Będziemy je rozbierać może na jakimś filmie. Zobaczymy jeszcze. Mamy coś takiego. Sądząc po plastiku, że to pewnie kiedyś było białe. Tak jak tu. Nawet baterie tu są mocno wylane. I nie mam pojęcia, co to jest. Się jakoś otwiera? Sporo tu śrubek. Dobra, zostawmy to na koniec. Może to rozbierzemy. Zobaczymy, co to jest. I tak, jakieś DVD Samsunga na bok.
Sprawdzimy w ogóle, czy to działa. Z Sony. Może by to jeszcze sprzedał. Ogarniemy przedłużacz. O. <clears throat> Działa. Mam tu jakąś płytę DVD. Nie mam CD. Ale coś tam kręci. Dobra, pójdzie do wyczyszczenia i na sprzedaż. Dobra. To na bok. Teraz tak, to może na koniec też. Baterię na złom. I tak, udało się jeszcze taką linę kupić. Fajna dosyć. Gruba. Jeszcze z jakimś haczykiem. Myślę, że za 40 zł bym nie kupił taką liny. To znaczy tyle ilości tej liny. Nie chce mi się tego rozcinać. Nie będziemy sprawdzać jakiej długości, ale w każdym bądź razie w jednym kawałku ją sobie zostawiam. Tak, rzuć pod nogi, potem się wypierdolisz. I tak, mamy coś takiego. Już sobie te kabelki porozcinałem. Prostownik selenowy. Taki. Może by się go udało jakoś zreanimować. Choć strach takie coś. Raczej pójdzie w całości na rozbiórkę. No bo tu za wiele nie ma. Może by sprawdził, czy bezpieczniki zjarane.
Że bezpiecznik już naprawiany. Ten. Jakby ktoś był takim prostownikiem zainteresowany, śmiało piszcie. Ten też nie spalony. Czyli trzy są dobre, znaczy dwa dobre, a trzeci trochę nakopciany, ale nie spalony. Ale wiadomo, kable już sparciałe, bo już druty wychodzą. A jak nie, rozbierzemy go na osobnym odcinku i zobaczymy, ile się uda odzyskać miedzi z takiego prostownika selenowego. Jak widzicie, tu będzie miedź. Może by tego nawet nie rozbierał. Tu pewnie jakaś było, ale się odlutowało. Dobra, to na bok. Tak, tak. Zaglądnijmy do tego. Do tego jestem ciekaw, co to w ogóle jest. Śrubokręt jakiś mi daj. Śrubokręt. Dosyć lekkie. Nie wiem, czy to ktoś już rozkręcał i czy nie jest puste. Jak będzie puste, to to ino plastik jest. O, tu już śrubek nie ma. To dosyć leciutkie to jest. Powiedziałbym, że bardzo lekkie. Dobra, coś się podnosi. Ale gówno. To jakieś radyjko było? Time. To budzik jest. Tak mi się przynajmniej wydaje. Bo widzę, tu pisze alarm. Tak. Budzik, no bo głośnik.
Totalna kupa. Jedynie to nas ratuje. Jeszcze się okaże, że tu będzie aluminium. Dobra, tego nawet nie będę skręcał. To sobie poza nagraniem. Ktoś ładną antenę dorobił. Jeszcze sobie rozbierzmy takiego jednego. Ja już sobie tu śrubki rozkręciłem. I tak, cewka jest. Będzie miedź. Reszta to złom. Zobaczymy, jakie tu są groszki srebrne. Ja już sobie tu śrubokrętem podubałem. Nie chce mi się tych śrub rozkręcać. Myślę, że to potraktujemy młotkiem i będzie my dłubać dalej. Dobra, ja se to zrobię. I tak się już rozsypał. Dobra, musiałem przerwać nagrywanie. <clears throat> I tak, co my tu mamy? Wiadomo, tu złom. Tu już mamy groszki srebrne do opalenia. Srebro czy nie? Bo jak nie, to nie rozbieramy. Jest, czerwieni się. Jest sreberko. Dobra. I tak. Tu mamy jeszcze kolejne. Ja sobie to wszystko już będę poza nagraniem wydobywał. To akurat łatwo wyciągnąć. No, sprężynka trzyma i to już w całości leci na złom z tym plastikiem. Tutaj mamy więcej groszków. Bogaty towar. To jest wszystko na miedzi. Także będzie do opalenia. Miedź osobno. Tu już jest puste, puste. Zostaje nam jeszcze cewka. Cewka już.
Najszybszy sposób: rąbnąć młotkiem. Plastik sam wypadnie. I mamy takie włosy na choinkę. No, chociaż jeszcze. Dobra, to sobie już potem wydłubię. Idź na bok. I można na choinkę wrzucić. I mamy ładne włoski. No tu jeszcze jakiś plastik się ostał. No i mamy taką kuleczkę. Powinny być takie cztery kuleczki miedzi. Także towar bardzo bogaty. Jeszcze był taki dekoder, zgubiłem go po drodze. Może jeszcze sprawny, dosyć ładny. Zaglądniemy do tego. Tu już te kable podkręcałem. Co my w tym mamy? Tu są jakieś śrubki. O, nie na ten śrubokręt. Dobra. I tak. Tu groszki totalnie wypalone. Nawet tu nie ma co odzyskiwać, bo to jest blacha pewnie magnetyczna i no taka pomiedziowana, można powiedzieć. Można jeszcze sprawdzić, czy to jest posrebrzane. Jak tak, to będzie do odkręcenia.
No trochę się czerwieni. No, jak widać, czyli jest posrebrzane, blaszki będą odkręcane. <clears throat> Dalej co my tu mamy? Tak, to powinno być posrebrzane. Tak, jest posrebrzane. To pójdzie do wydłubania. No i tyle z srebra. To wszystko magnes ciągnie. To nie jest blacha miedziana. To jest no takie miedziowane. To ciągnie magnes? Ja, ciągnie. No i zostaje nam tylko drut miedziany. Tu jest srebro. Co się uda wyciągnąć, srebro wyciągamy. To do odcięcia. No i drucik do wyciągnięcia. No i tyle. Dobra, jest tam jeszcze coś ciekawego do rozbierania. Może popatrzmy tutaj na ten przełącznik. Czy tu też jest jakieś sreberko? I tak to nie pójdzie na Allegro, bo dosyć bogaty towar. Uparty dziad. Coś tu jeszcze trzyma. Tu jest jakaś śrubka. Tu jest jakaś śrubka. Tu jest śrubka. Tak, wysypało się łożysko jakieś. Tak, nie ma nic. Tu są malutkie groszki posrebrzane. Kabelek do odkręcenia. I ogólnie szkoda to było rozbierać. No i tyle. Dobra. Kolejny śmieć.
To co to jest? Rozbiorę to tak w miarę szybko. Tu, tu, tu. Tu pewnie ino trzymią te śruby. Powinny wyjść te płytki. Nie widzę, żeby coś tu trzymało. Tutaj trzyma. Dobra, dajcie mi chwilkę. I wyciągniemy tą płytkę. I myślę, że będzie. Kończymy film na tym już. Kurwa, ile tych śrubek jest? Ja cię... Tak, pojechałem na złom i znowu nie wziąłem śrubokręta. I znowu musiałem kupować plastik. Ale jestem kurwa durny. Zaraz wam coś pokażę. Już to ja się tu rozbiera. Tu są śruby. Dobra, upsnij tu i powinno pęknąć. I plastik. I co my tu mamy? Nic tu nie mamy. Kondensator jakiś. Wygląda, jakby był posrebrzany. Zaraz sobie sprawdzimy. No i na tej płytce to już nie ma nic. To ino się odetnie. Tu jest trochę srebra odpadło. O, mosiądz biały. Także jednak warto było kupić.
Nie sreberko. Dobra. I tak, jak się film podobał, zapraszam do subskrypcji kanału. Komentarz zawsze mile widziany. Piszcie, co z tym prostownikiem zrobić. Spróbować go uruchomić, czy na przemiał. Tak, to idzie na przemiał. To już wszystko pójdzie poza nagraniem. Interesuje mnie to. Możecie napisać, co to jest dokładnie, czy jest tu miedź w środku, czy to jest całe zalewane, bo jak nie, no to może by to na jakieś ognisko wrzucił. Wytopiłby się ten plastik pewnie. Dobra. No i kolejny towar. Kiedyś muszę tu posprzątać. A dla tych, co oglądają, to rozebrałem tą puchę. Tu jeszcze mamy załączniki. Tu też jest fajne sreberko. Tu jest sreberko też do odcięcia, to jest wszystko posrebrzane. Takie miedziane kabelki były, dosyć grube. I takie miedziane, też dosyć grube. Dobra, byłoby na tyle. Komentarz mile widziany. Piszcie, co to jest, co z tym zrobić prostownikiem. Do następnego. Hej.